Przez tą całą szamotaninę się wykańczam i choć chciałbym się wyłączyć od tego wszystkiego, nie mogę, nie mogę, kolego. Podwyższam zacisk do pracy moich pięści na zdrowiu moim kiedyś wszystko się zemści. Rozdarcie i wkurwienie na porządku dziennym. Jestem kimś stanowczym, a niezmiennym. Moja ranga to zapierdol na czołówce, chuj ci po tej dziennej gotówce w tym życiu. Dobijamy siebie, ktoś tu zapierdala ciężko. Nie zrobią tobie tak, by było lekko. Życie jest ciężkie, słowo się rzekło. Czasem zwykła praca to jest piekło. Lekkie to mogą być twoje płatki z mlekiem na śniadanie, ale w życiu czujesz w łapach, co to jest zapierdalanie.